Lecę do Monako. <laughs>
Cóż się będzie działo w Monako?
Grand Prix Formuła 1.
Ale ty sobie tak jedziesz prywatnie czy zawodowo?
<laughs> Zawodowo, więc fajnie.
Co będzie blogerka modowa polska robiła na Grand Prix Formuły 1?
Zobaczycie, zapraszam na bloga. <laughs>
Aha, dobrze, czyli tajemnica. Opowiedz mi o swoim ostatnim wyjeździe do Paryża. Cóż to było?
A to był taki wyjazd, żeby zobaczyć wyniki konkursu. Projektant Blessas wziął udział w podobnym konkursie do mojego, tylko mój był konkursem blogerskim, jego konkurs był konkursem dla młodych projektantów. No i on też wygrał. On wygrał 50 tysięcy euro i całą Capsule Collection dla marki C&A, dla River Island, więc fajnie, bo Polacy działają i on właśnie to projektuje kolekcję na cały świat dla C&A. Ja zrobiłam to dla River Island. Ja w ogóle nie wiedziałam, w jakim kierunku to pójdzie, bo ja założyłam bloga w liceum i totalnie nie spodziewałam się, że ktoś będzie go odwiedzał, że będę podróżować, że będę projektować, że będę działać z markami odzieżowymi, z projektantami, z modelkami, z różnymi osobami z świata mody. Tym bardzo się cieszę. A poza tym co do bloga, to jak dotychczas była to zwykła strona, gdzie tylko publikowałam swoje stylizacje, to teraz będzie się tam dużo działo. Będzie taka nowa odsłona JMRC, kilka osób będzie mi przy tym pomagało. Będę publikować wreszcie content wideo, będę dodawać kilka postów dziennie, będzie dużo recenzji z pokazów mody, przeglądy shoppingowe, zatem będzie się bardzo dużo działo i wydaje mi się, że moja strona będzie o wiele ciekawsza i wychodzę teraz z tego szeregu blogerskiego trochę do przodu. Chcę się rozwijać i chcę dostarczać moim czytelnikom takiego bardziej świeżego, bardziej profesjonalnego kontentu modowego. No wiadomo, że o zarobkach się nie mówi, ale na pewno jest to fajna droga, bo to jest jedyna rzecz, którą robię, zatem fajnie się żyje z tego i fajnie, że moja pasja jest moją pracą, bo ja całe życie, znaczy całe życie to tak głupio brzmi, ale od 13 roku życia sobie dorabiałam, miałam zawsze pracę, którą bardzo nienawidziłam, to jako kelnerka, to na magazynie, gdzieś pracowałam, jakieś palety układałam, płakałam, jak mi ciężko <laughs> i tak dalej. I zawsze mówiłam, jeju, tak bardzo nie chciałabym pracować fizycznie, tak ciężko, tylko robić coś, co kocham i zawsze się interesowałam modą, zatem cieszę się, że mogę działać wreszcie w tym świecie i że ludzie lubią moją pracę i lubią to, co pokazuję.